Cześć, tu Justyna i dziś o Dniu Życzliwości. Światowy Dzień Życzliwości obchodzony jest dwudziestego pierwszego listopada od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Ma na celu zachęcanie do bycia życzliwym w stosunku do innych, ale też do rozwiązywania sporów w pokojowy sposób, bez użycia przemocy. Słownik języka polskiego tłumaczy, że osoba życzliwa to taka, która jest przyjaźnie usposobiona oraz będąca wyrazem przyjaznych uczuć. Wyrazem życzliwości może być zwyczajny uśmiech do kogoś, kogo mijamy na ulicy, chociaż w tym okresie to jest to jednak bardzo trudne do uzyskania, ale są to też przecież inne drobne gesty, jak przepuszczenie kogoś w kolejce, przytrzymanie kobiecie z wózkiem drzwi, nie wiem, podanie komuś czegoś z wysokiej półki w sklepie. Oczywiście życzliwość można też wyrazić miłym słowem, przyjaznym powitaniem się z sąsiadem, powiedzeniem komplementu komuś bliskiemu. Wyrazem życzliwości może być też jakaś drobna przysługa dla kogoś. Na przykład jeżeli robimy zakupy dla siebie, to może nasza mama czy babcia również potrzebuje czegoś ze sklepu, więc skoro i tak się wybieramy, to możemy zrobić te zakupy też dla nich. Taką drobną przysługą może być też na przykład odebranie paczki, y, dla sąsiadki, która na przykład akurat w tym momencie musiała wyjść, kiedy kurier się pojawił. Można powiedzieć więc, że życzliwość to takie dbanie o dobro innych ludzi. Warto być dla innych życzliwym, ponieważ tak jak się powszechnie mówi, dobro do nas wraca. Zresztą, tak jak zawsze ja powtarzam, jeżeli robimy coś dobrego, życzliwego dla kogoś innego, to sami po prostu czujemy się lepiej. Ale życzliwymi możemy, a nawet zaryzykuję, że powinniśmy być też sami dla siebie. Czym przejawia się bycie samożyczliwym? Jest to takie bycie wyrozumiałym dla siebie. Wyrozumiałym wobec tego, że nie wiem wszystkiego, że czasem popełniam błędy, że nie zawsze wychodzi mi wszystko tak, jakbym chciała. To też takie zaakceptowanie tego, że mamy swoje słabości, że właśnie popełniamy błędy. I nie chodzi mi tu o to, żeby sobie po prostu odpuszczać i rezygnować na przykład z realizowania jakiegoś celu albo samobiczować się, czyli dokonywać takiej ciągłej samokrytyki. A trzeba pamiętać, że chyba sami jesteśmy wobec siebie najgorszymi krytykami. Chodzi o to, żeby na przykład zauważyć, że daliśmy z siebie wszystko, tyle ile mogliśmy, tyle ile y, umieliśmy na dany moment. Samożyczliwość to też taka umiejętność dbania o siebie i swój dobrostan psychiczny. Zwłaszcza w sytuacjach, w których doznaliśmy jakiejś porażki, czyli to też takie znanie swoich własnych potrzeb, wiedzieć, że jeżeli na przykład coś nam nie wyjdzie, to potrzebuję się wyciszyć, ale też znanie pewnych sposobów na uspokojenie się, ukojenie swoich myśli i utrzymanie równowagi psychicznej. Dlatego uważam, że warto być życzliwym wobec innych. Tak naprawdę te miłe słowa czy drobne gesty nic nas nie kosztują, a mogą zaowocować chociażby lepszym samopoczuciem i naszym, i osoby, wobec której byliśmy życzliwi. Jak już zauważyłam, warto też być życzliwym wobec siebie, bo przecież jeśli my nie traktujemy siebie dobrze, jeśli się o siebie nie troszczymy, to raczej inni za nas tego nie zrobią. Więc życzę wszystkim, aby w naszym otoczeniu były same życzliwe wobec nas osoby i żebyśmy potrafili być też życzliwi wobec siebie. I to nie tylko w Dzień Życzliwości, ale przez cały okrągły rok. I życzę, żebyśmy sami stawali się coraz bardziej życzliwi, ponieważ w dzisiejszym świecie ta życzliwość jest bardzo potrzebna, a czasami bywa towarem deficytowym. Okej, i to już wszystko na dziś, więc jeśli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, możesz też zerknąć na inne filmiki. Do następnego! Pa!